Pay attention. In every relationship where people are truly happy, the man is in charge. He's the top G of that house. His woman makes him feel that way. She respects him for what he does, and they are happy. There is only one framework in which people are happy. With the man in charge, the woman trusts and respects him enough to let him be in charge, and they're a happy couple in relationship. Any other type of relationship is a time bomb to the end.
To jest trochę kontrowersyjny temat, nie każdy się z nim oczywiście zgodzi, ale ja też tak uważam, że w większości związków, szczęśliwych związków, facet jednak jest tą osobą, która jest wyżej w hierarchii, jest taką ważniejszą osobą. Bo zarządzanie domem i bycie takim liderem w domu to przecież jest cecha męska i mężczyzna powinien to robić. I im ty jako facet, im ty masz więcej cech takich męskich, toksyczna męskość to się dzisiaj nazywa, to twoja kobieta przez polarność, biegunowość, jeżeli im ty jesteś bardziej męski, to ona jest bardziej żeńska. Więc, no nieźle tutaj budowa działa, nieważne. Więc po prostu w większości związków, gdzie facet jest liderem, zazwyczaj te związki są szczęśliwsze i możesz mi wierzyć, że to tak działa, możesz mi nie wierzyć. U mnie się to sprawdza. Gdy ja zarządzam, robię jakieś plany i jestem decyzyjny, to jest zazwyczaj lepiej, bo kiedy ja jestem, odniosę się do przyszłości, kiedy ja w przyszłości byłem taki kurwa próżny, nic nie robiłem, nic nie oferowałem i nigdy nie nosiłem spodnie, jak to się przysłowiowo mówi, no to nie byłem też szanowany i to nie był szczęśliwy związek. A teraz się trochę zmieniłem, jestem bardziej męski, bardziej taki stanowczy, asertywny i zarządzam, to inaczej na mnie patrzą kobiety i moja kobieta inaczej na mnie patrzy, patrzy na mnie jak na taki autorytet. Więc przemyśl to, dawaj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Jeżeli się spodobało, zostaw suba po więcej. No i do następnego.